Masz film za darmo, to daj mi suba za darmo. Co ty na to? Panie majster, mój Piotr szuka jakiejś roboty. Nie ma ta czegoś dla niego?
O, przyda się twój młody, właśnie szukamy pomocnika.
A ile dostanie na rękę?
Pięć tysięcy.
E, za dużo, pójdzie gdzieś chlać i przepije.
No to hmm, może być zastępcą pomocnika.
A ile dostanie?
Trzy tysiące na rękę.
Nie, za dużo dla tego matoła, nie. A może jakaś gorzej płatna praca?
Nie da rady, Janusz. Jest robota za dwa tysiące na rękę, ale to trzeba politologię skończyć.
A, no widzisz, kurde, kierowniku, no.
Janusz, zadam ci zagadkę w formie dowcipu, dobra?
Dawaj.
Jakbym się przespał z tą twoją Grażynką, to bylibyśmy swaty, szwagry, kuzyny, czy co?
Bylibyśmy wtedy kwita.
A ty dziadu, ty kurwa, cię zaraz przetrącę.
Ty szwagier, co ile trzeba zmieniać olej?
Nie wiem, no, Heniek wymienia co pięć lat.
A co on ma?
Budę z frytkami w Mielnie.
A.
O, Janusz, dobrze, że już wracasz z roboty. Słuchaj, przyjechała moja mamusia, idź z nią posiedzieć, a ja idę po ciastka na chwilę.
No, może się nie pozabijamy.
Spróbuj coś powiedzieć o absurdaku, to cię przetrącę.
Dobra, dobra, we, przestań, przestań.
Wiesz, Janusz, muszę ci się pochwalić. Do naszego klubu seniora przyjeżdża znany malarz, poprosił mnie, abym pozowała do jego obrazu. Obraz będzie się nazywał Kleopatra i Żmija.
O, a kto będzie pozował jako Kleopatra?
Hi, prostak, co moja córcia w nim widziała?